Naszych. Witam, jak umiem, najpiękniej ukłonem. W swoim kalendarzu ten dzień zaznaczyłem czerwonym kolorem. Witam piękne damy i dostojnych panów. Wszystko z siebie damy.
Dla wielu z nas babcia i dziadek to najbliższe i najważniejsze osoby w życiu. To święta o charakterze wybitnie rodzinnym. Jest to doskonała okazja, aby okazać ukochanym osobom miłość, docenić ich wieloletnią troskę. Ten wspólnie spędzony czas ma naprawdę ogromne znaczenie i dla wnucząt, i dla dziadków. Warto w tych wyjątkowych dniach pamiętać, aby szczerze podziękować im za pomoc, za radę i za wsparcie. Kochani, dziękujemy Wam za troskę i za cierpliwość, za ciepło, opiekę, ogromne serce i za poświęcony czas. Życzymy Wam dużo zdrowia, samych słonecznych dni, miłości najbliższych i pogody ducha na każdy dzień.
Dzień dobry, moi drodzy, przywitajmy naszych tutaj zacnych gości z Niepublicznej Szkoły Podstawowej z Kosowa, które dzisiaj przyjechały do nas z przedstawieniem z okazji obchodów Dnia Babci i Dnia Dziadka. Zobaczcie, tak jak mówiłam, ten Dzień Babci i Dziadka będziemy teraz świętować dosyć, dosyć długo. To już jest drugi tydzień, kiedy świętujemy i powiem Wam, że dzisiaj mamy przedostatni dzień świętowania Dnia Babci i Dnia Dziadka. Ostatni dzień to będzie piątek. Także wielkimi brawami przywitajmy tutaj występującą nam taką małą młodzież oraz tutaj opiekunów. Również tutaj widzę, że będą jakieś instrumenty, nie widzę, aha, klarnet jest, dobra, bo nie widziałam. Będą akompaniować, także akompaniament będzie też na żywo. Wielkimi brawami przywitajmy tutaj naszych.
Jednymi z najlepszych pedagogów na świecie są właśnie dziadkowie. Tymi właśnie słowami pragniemy rozpocząć dzisiejszy nasz program artystyczny, który zatytułowaliśmy Kochamy Was, babciu i dziadku. Szanowni Państwo, kochane babcie i drodzy dziadkowie, witamy Państwa ciepło i serdecznie. Cieszymy się, że możemy po raz kolejny wystąpić dla zgromadzonej tu szanownej i przemiłej publiczności.
Dzisiejszy występ jest wyjątkowy, bo dedykujemy go wyjątkowym osobom, kochanym babciom i drogim dziadkom, którzy niedawno obchodzili swoje święto. Wierszem, tańcem i piosenką oraz sercem i uśmiechem młodzi artyści z Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Kosowie pragną wyrazić swoją miłość i wdzięczność za wierną i bezgraniczną miłość, jaką dają im dziadkowie, którzy pełnią w życiu wnuków bardzo ważną rolę. Dziadkowie są dla nas bardzo ważni. Z dziadkami wiąże się wiele wspomnień i wspaniałych chwil z dzieciństwa. Babcia i dziadek to ukochane osoby, które nigdy się nie gniewają, nie złoszczą, wysłuchają zwierzeń swoich wnuków i ich marzeń. Swoim zachowaniem przekazują jak najlepsze wzorce i wartości. Tacy właśnie jesteście, drodzy dziadkowie i drogie babcie. Życzymy Wam wszystkiego, co w życiu najlepsze i najważniejsze. A teraz zapraszamy do obejrzenia części artystycznej, życząc Państwu miłego odbioru i niezapomnianych wrażeń.
Jaki dzisiaj dzień wesoły, najprawdziwsze święto. Widzę babcię bardzo szczęśliwą, pięknie uśmiechniętą. Dziadek taki elegancki, pięknie ogolony, to pewnie dla babci, czyli swojej żony.
Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała, małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co? I co? Że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co? I co? To ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią.
A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał włosów ani brody, No i nie chciał jeść marchewki, tylko lody.
I co? I co? Że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż 2 plus 3 plus 8. I co? I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życie 100. Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. I co? I co? Że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że ważni z nich dorośli. I co? I co? To ważne, że są z nami, niech żyją długi czas i zawsze lubią nas.